Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z God of War'a. Na samym początku dwie rzeczy. Po pierwsze, amulet już działa. W sumie fajny przypływ zdrowia, tylko bardzo krótki. Też zobaczę na szybko, czy nie da się go ulepszyć w jakikolwiek sposób, co? Nie da się. Szkoda. A po drugie, zobaczcie w ogóle co odkryłem, bo zapomniałem, że to odblokowałem. Taki cios tarczą chyba wytrącający. No. Też na początku jeszcze powiem, zapraszam na live'y w każdą niedzielę o dwunastej. Tam często przechodzimy różne fabuły, na przykład God of War. Jak widzimy, toporek w Atreusa nie strzela. Atreus jest toporkoodporny, jakby, jakby tokolwiek nie brzmiało. O, cześć Or. Poczekaj, Atreusie, nie pali się. Fej to i tak już różnicy dużej nie zrobi, a przynajmniej srebro. Dobra, idziemy.
Halo!
Przestań!
Przecież ja tylko...
Atreusie, ja rozumiem, że jesteś dzieckiem, ale krzyknięcie w górze, gdzie jest pełno potworów, jest najgłupszym pomysłem, jaki może nam wpaść do głowy. Coś tam jest? Widzieć nic nie widzę, ale obstawiam, że jak najbardziej coś tam jest. Tego na wszelki wypadek wejdę z tarczą. Nieważne, nie wejdę z tarczą. Serce góry.
Rany. Co to takiego? Gdzie jesteśmy?
W kopalni. Jeśli chwytak dosięga szczytu, nasz cel jest blisko.
Co i mamy po tamtym rusztowaniu wejść?
No dobra, jak to?
No nie wiem, nie wiem. To będzie długa podróż. Szału nie potrzebuję. Chyba że wiecie, co on zrobił?
Wygląda na to, że coś tu jeździło.
Okej. Cyk. Przynajmniej życie odzyskałem. Co to był za dźwięk? Nie wiem, nieważne. Yy, dobra. No to zaczynamy może od prawej. I kołowrotki. Boże, jak ja nie lubię kołowrotków.
Chyba wiem, jak to działa. Chwytak jest tutaj. A jeśli ruszymy to... O!
Wiesz, jak to działa faktycznie, Atreusie?
O nie! Lina chyba utknęła pod skałą.
To było lekkomyślne.
Tak, wiem.
Gratuluję przebiegłości.
Przepraszam.
Hmm.
No ale przynajmniej chciał coś zrobić. Za to plus.
Zacięło się. Ale może wejdziemy na górę tamtędy. I zajmiemy się nimi.
Serio już? No chodźcie.
Co z tym Draugrem?
Eee, nie mam topora.
Uważaj nad tobą!
Jak nade mną. Jeden leży.
Wybucha!
Drugi leży. Ojej, ojej, dobra.
Ranny!
Muszę to zrobić. Gdzie są kolejni? Tam.
Tobą, uważaj!
Już teraz rozumiem frazę nad tobą. Ale przynajmniej są krusi strasznie. Ci, co strzelają. Kolego, ale nie strzelaj, dogadamy. Atreusie, powiedziałbyś proszę, gdzie strzeliłeś, co? Trafię? Nie trafiłem.
Jeszcze jeden!
Widzieć to widzę jak najbardziej. Oj, biedny Draugr. Cyk.
Muszę bardziej ci pomagać.
Yy... Musieć musisz, ale... W sensie nie musisz, ale jak chcesz. <laughs> Dobra. Nie odnosząc, aby nadać. E. Skoro gra nam mówi o umiejętnościach, to są dwie opcje. Może jak on powiedział frazę muszę bardziej ci pomagać, to może chodzi o to? Dobra, no to inwestujemy w Atreusa. No i aktualnie masz wszystko Atreusie odblokowane, co tylko możliwe.
Yy, dobra, poczekajcie, bo...
Raczej już nie pojedzie.
Raczej nie, ale... Miałem iść po kolei. E...
Ta maszyneria wygląda na krasnoludzką, ale kamień obrobili go Jotunowie. Może giganci nie tylko kopali we wnętrzu góry, ale po prostu tu żyli.
Atreusia, podejdziesz tutaj?
Co to znaczy?
Zabawne.
Co takiego?
Ktoś tu napisał tylko dla Jotunów, a ktoś inny dodał i krasnoludów. Mamy też się wpisać.
Tylko dla Jotunów i krasnoludów góra była twierdzą gigantów w Midgardzie. Po ich odejściu krasnoludy ogołociły ją ze wszystkich zasobów.
Nie.
No właśnie, chodź tu, Atreusie.
Jazda!
Okej, czyli to nie działa. Nie wiem, strasznie dużo tych pnączy, no. Nie wiem, co ja mam z tym zrobić? Podpalić tego nie podpalę, bo nie mam jak. Chyba że kiedyś to będzie możliwe. To strasznie dużo lokacji teraz ma te pnącza, jak nie wszystkie. O, tu coś jest. Srebro? Oczywiście, że srebro. Zawsze czterysta dwadzieścia srebra. W ogóle srebro mam, taka ciekawostka, już trzydzieści tysięcy. Więc jak spotkamy Broka albo Sindriego, to bardzo chętnie coś od, od nich kupię.
Jazda!
O, trafiłeś, gratuluję. Co to ma służyć mi za światełko? Jak tak, to słabe do światełka, ale okej. Yy, to teraz tu, tu oczywiście nie przejdę, klasyczek. Tu też nie przejdę. To ja mam całą tą przestrzeń zablokowaną? Serio? Tego dźwigu na razie nie ruszam, jeszcze tam na górę by się przydało wejść. Ale oczywiście nie wejdę, bo nie mam skrótu.
Musimy uwolnić linę z bałaganu, do którego doprowadziłeś, chłopcze.
Może to nowe przejście otworzyło jakąś drogę na górę.
Przekonamy się.
A propos Broka albo Sindriego słyszałem kowadło. Bardziej uderzanie młotkiem o kowadło. No właśnie.
Aha, tak się właśnie zastanawiałem, kto obudził wszystkie draugry. Wszystko jasne.
Cześć. Mm. To przydałoby się jakąś rękojeść mieć, wiecie. Przypływu... O, to fajne. Ale mamy tułów, ręce, karwasze pradawnych, obrońcy. Bardziej to bym chciał, bo ja aktualnie mam... Nawet nie wiem, co mam założone. Ale to by się przydało. dwadzieścia trzy obrony albo... No i idę w siłę mimo wszystko, więc to. Okej, i tym razem nie zrobię błędu.
I je założę, ale zaraz. I metalowy nabiodrnik, czyli mamy cały...
Noś to do mnie, sukinsynu.
Będę nosić dumnie, Broku. Yy, czyli mamy w tym momencie yy, cały zestaw. A mamy to założone w ogóle? Czekajcie, biodra.
Jeśli chodzi o tamtą sprawę,
Broku, najpierw załatwimy sprawę dla twojego brata. O właśnie, to chciałem. Cyk. Potem tobą się zajmiemy jak najbardziej. Dobra, i mamy cały zestaw metalowy. Mam nadzieję, że to mi dużo da. Tam się da wejść chyba od tyłu, jak dobrze widzę. O, właśnie tutaj. Ale to fajnie w sumie, że ukryli to za czymś takim, bo mamy pokazanie, że jak najbardziej warto niszczyć. To na pewno tutaj? Tak. I wracając, pokazują, że warto niszczyć te wszystkie skrzynie, żeby odblokowywać różne przejścia. I tu też mam skok na dół, ale najpierw czerwony cześcik. Stal ze Svartalfheimu może być. No w sumie nie pogardzę niczym, nawet srebrem, więc przedmiot do ulepszania pancerzy jak najbardziej mi odpowiada. E, właśnie, Broku, poczekaj.
pomożecie mi w czymś.
No pomóc ci pomogę, ale później.
Dobra, co zepsuliście?
Ulepszenie ostrzy. Szpon, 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 szpon. W ogóle pancerz Atreusa, co to daje?
Młody.
Może warto by go zaopatrzyć w coś?
Coś ci chodzi po głowie?
Tak, chodzi mi. Tylko poczekaj, co to jest? Każde zabójstwo toporem zapewnia przypływ zdrowia. Zyskanie w uderzeniu kata. Nie mam pojęcia, co to jest uderzenie kata. Nie, może finisher? Hmm. Da mi to dużo witalność, osłabi z run i ze szczęścia. Dobra, weźmiemy. Zabójstwo toporem, ja akurat głównie walczę toporem, więc jak najbardziej mi się przyda. A.
Trzymajcie się!
Dobra. A po prostu do Atreusa przejdę kiedy indziej.
Rany, to miejsce jest ogromne.
To w końcu góra. Wielka.
No jest ogromne, przyznam. A, czyli to po prostu mieliśmy dwie drogi, gdzie możemy przejść tutaj, dobra.
Znów pułapki.
A.
Tu jest tunel, ale nie Zmieścisz się.
Idź sam.
Dobra.
Widzisz, nie zobaczyłem tych pułapek. Czyli Atreus już poszedł, bo nie mogę kliknąć. Chyba, ale tam coś jeszcze... E, nie to. Wiecie, co jest najgorsze? Że nie mam pojęcia, gdzie konkretnie poszedł Atreus.
Jazda!
Co, tam jesteś? Nie, ty jesteś tu. To ty poszedłeś do tego tunelu? Nie no, idziesz za mną. Aha, tutaj, dobra. O, jeszcze to. Pułapki w porządku. Nie było to trudne.
Żyjesz?
Pewnie.
<laughs> Żyjesz? Pewnie. Atreusie, czy Kratos by sobie nie poradził z tak banalnymi pułapkami? A niech sobie będzie. Wybuchnie. Co to jest? Nie, tylko nie to.
Nad tobą! Uważaj!
Kurczę. E... Nie, to się nie liczy chyba jako finish toporem. Nie! Muszę to, wiecie co, zmienić w ustawieniach aktualne. Yy, chodzi mi o runiczne ataki.
Możemy ruszać.
A czemu cię nie mogę zabić? Nie mam pojęcia.
Możesz go przesunąć? Wygląda na ciężki.
Pewnie, że mogę.
Ruszył się!
Co, że to?
No i koniec. Wagon jest przywiązany.
Widzę. Już.
Te, tylko... Nie wiem, czym ty jesteś? Zabić cię nie mogę. Może jakoś od tyłu?
Nie, dobra, nie wiem. To ciśniemy dalej z tym wagonem.
Może spróbujemy przejść przez tamte wrota.
Można spróbować.
Dobra!
A tutaj trzeba przejść. To wycofka. Nie! Dobra, raz kliknąć i koniec. Tu i wchodzimy na górę. Bo mówisz, że możemy przejść przez wrota, a ja jeszcze nie chcę przechodzić. Najpierw to chcę zobaczyć, co tu jest. Yy, dobra, co mi to dało? Nic. Bo tu nie przejdę. To jest zablokowane. No nie daliby nam takiego tajemniczego przejścia bez powodu.
Spójrz! Następny lampion!
Zniszczony. Zostaw.
Do czego one służą? Jest w nich coś niezwykłego.
Skrócik.
Czuję to.
Ej, a czemu nie mogę go kliknąć? Super. Nie, nie złaź. Aż mi się nie chce wierzyć, że zrobili takie specjalne przejście tylko dla jednego skrócika. To jest bardzo mało prawdopodobne, wiecie? Chociaż w sumie tu God of War, tu wszystkiego możemy się spodziewać. Tam da się wejść. Na pewno da się tam wejść. I tam jest czerwona skrzynia. Hmm. Może gdzieś jeszcze wcześniej dało się ten wagon ustawić? Zaraz zobaczę. Gdzieś... O! Tu coś jest.
Nowy okaz do kolekcji.
Okej. Drugi kielich. Chyba że czekajcie. A nie mogę tego podstawić gdzieś tutaj pod mo... Nie, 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 nie. Nie tu. Tu chcę wejść. Właśnie. Jeszcze kawałek. Mam nadzieję, że będę mógł się wdrapać na ten most. Puść, wchodź. Nie mogę.
E, tu się na pewno coś da jeszcze zrobić. Czuję to. Dobra, ja myślę, że w tym miejscu skończymy odcinek. Będę próbować w następnym. Dobra, będę próbować w następnym. Przypominam jeszcze raz, że live'y w każdą niedzielę o dwunastej. I co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia i cześć.